Cześć, ja jestem Igor i dzisiaj zagram sobie w Fortnite. Teraz, dlaczego my tutaj zaczynamy? Przemyślałem to i kupujemy ten level. Dzisiaj nowy skin. Jak widzicie, już wbiłem naszego pana Ciacho, dużo levelów wbiłem już. I to jest teraz. O. Mm, mm. Ale czy jednak, czy jednak to dwa tysiące coś, czy jednak skin? To może albo... Czekajcie, ile mi jeszcze brakuje? No nie. Oczywiste. Trzy, cztery. Kupił. Nowy skin. Maeve. Odbierz, odbierz mi to, odbierz. Maeve. Przepraszam za jakość. A w ogóle dostałem sprzęt. O yeah. Maeve. Ej, to nie to możemy już prawie tarczę dostać. A teraz solo. Dzisiaj zagram sobie w Fortnite. Parę solówek. Wczoraj zrobiłem aż dwa odcinki z rzędu. To jest coś, co nie jest zbyt normalne. sto fidolców. A, nie jest źle. Flapjack Konon. Wow. Ale ta Maeve nie. Nawet fajny skinek. Już mam ze sześć skinów, nie? pięć, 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 pięć. W ogóle mam mało baterii, wiecie. Mam mało baterii. Bardzo mało mam baterii. Patrzcie, mam o dziesięć procent. Nie jest to dobre. Mam nadzieję, że jakiś winek dzisiaj będzie. O jo, wy widzicie? O kurde. Jakiś glicze. Ej, Maeve nawet fajne, tylko te włosy. Te włosy nie, nie są zbyt fajne, wiecie. O, oczywiście słone wieże. W ogóle przepraszam za tą jakość. O kurczę. O kurczę. Mm. Kitek. Dumnie podążę. Ło, ja już mogę wysiadać.
I na słonowieżę. No tak, to jest solo. To nie jest duo. Przed chwilą graliśmy duo. A może pójdziemy na środek? No, chyba pójdziemy na środek, bo tutaj kewa. Ale nie, tam będzie za dużo ludzi. Ale też fragi chcemy, ale też fragi chcemy, no. Nie, idziemy na słonowieżę. To jest już, że oczywiste. O, ło! To jest złotego! Prezent, prezent! I nikt na to nie poszedł, nie? No, bardzo nuby. Dobra, prosi jednak. Dostałem nic fajnego. Nic fajnego nie dostałem. Ale my, no fajny skinek, fajny skinek, fajny, fajny. Na, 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 na. Kurde, ale egzotyczny taki niefajny. Dlaczego akurat egzotyczny mi dali? Ej, ale czy my jesteśmy spoconi? Spoceni? Ja nie. To dlaczego ja sobie założyłem to Maeve? Eee, mogłem pa panem Ciacho grać. To moim ulubionym skinem. Ktoś tu chodzi. Ej, ktoś tu chodzi, ej. Ktoś tu chodzi, ktoś tu chodzi. Ło! Kurczę, o kurczę. Ale taktyka niebieski. Nawet dobrze. No, jakoś ekstra dużo leczenia widzę. Poczekajcie, ja sobie to zrobię o tak. Poczekajcie, ja zrobię tak, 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 tak. Kurczę, no nie tak, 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 w sumie tak, tak, tak. Nie. To nie wygląda normalnie tak. Ej, ale niebieski tactical O P, O P, O P, O P. Tylko jak, jakby był charge, byłoby trochę lepiej. O, ja bym jeszcze bym bardzo kałach chciał. No, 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 no. Same pistolety dzisiaj. E, S M G. No dobra, jedna potka to mi się nie przyda. Zaznaczymy sobie ją. A po drugie, bardzo gorąco Was zachęcam do zasubskrybowania kanału i zlajkowania, i zlajkowania tego filmu. I jakby co, o, suba ze dzwoneczkiem.
Ja nie wierzę. Ludzie. Ludzie. Ja w to nie wierzę. No to jednak dzisiaj będą trzy solóweczki, trzy solóweczki, trzy solóweczki i po filmie. Nie? Teraz jeszcze dwa solóweczki. Nawet fajnie tak sobie na chillku. Trochę chilling, we chilling. We, we, we chilling, we chilling, we chilling, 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 chilling. K, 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 k. To jest shine. Postanow- jakby co, ja postanowiłem nagrywać teraz bez twarzy i uwierzcie mi, naprawdę się zmieniłem mega. Pum, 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 pum. O, tam mnie oczywiście widzieliście jeden raz z okularami i jeden raz bez. Oj, zmieniłem się, zmieniłem, zmieniłem, naprawdę się zmieniłem. A więc... No. Święty Mikołaj normalnie na nas patrzy. A, słone wie, albo nie. Teraz po środek, teraz środek. Jak się bawić, to się bawić. Ło! Ktoś cheater. Goście, fajna animacja w ogóle, ale animacja się zmieniła. Uhu. A tu skrzynia była. Tam są skrzynie, kurczę. S M G, ale oni się teamują! Teraz drugi. Drugi, o kurczę. On mnie porobi zaraz. Chyba nie. No jednak coś nie pykło. A! A! Coś niepięknego. Kurczę, balansa. Możemy mieć full kewa. Możemy mieć full kewa. Ale przecież to dało kiedyś kewa. Dlaczego my nie dostaliśmy kewa? Dużo glitchy w, tych, w tym Fortnite'u. Fajnie by było, jakby się za to wzięli i by usunęli te glitche. Wow.
Ło! Nejdy do mnie normalnie rzucają obydwoje. Jeden na jeden. Sam, gościu. Masz się nie teamować. It's a ban for you. Normalnie tam ci się chwilę teamowali, tak nie można. Ja się nigdy nie będę teamował. Dobra, to ma więcej ammo, to bierzemy. Heh. Fajna taktyka, ale ludzie tego nie wykorzystają, że po prostu jest więcej ammo. Tego nawet nie sprawdzają. No, nie, że ja się wyśmiewam, nie? Tylko tak mówię. Że to do, lepsze. O, tam jest skrzynia. To tam lecimy. Maeve. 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 Och. Maeve, Maeve, Maeve. O kurczę. Nie wiedziałem, że się, że się tak da. Uuu, ma lepsze. Nie ma lepsze, ale weźmiemy sobie nowe. Nowiutkie, śmigane, będzie pewnie szybciej. O kurczę, dlaczego ja chciałem... Po co? Psz, psz, psz. Czekamy tu na ludzi. O, słone wieże. Operacja Słone Wieże. Operacja Słone Wieże. No nie, nikogo to nie było. Przepraszam, ja myślałem chwilę, że tam ktoś był. A, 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 a. O kurde! Ło! Co? On mnie prawie porobił! Co jest? Co gościu porobił? Co gościu zrobił? Kurde, widzę kogoś. Co gościu zrobił? No ja nie mam szans, no. Jak zaraz nie znajdę żadnej apteczki, to to będzie dead. Tak zwany dead. A gościu tylko stał w miejscu mnie i, me, i mnie kałachem chyba robił, nie? Nie wierzę, nie? No dajcie mi... O, w sumie bandaże i splasze.
Ej. Okej, możemy jeszcze się z, z tym uratować, jak nie dostałem, jak nie dostaniemy zaraz snajpy w głowę. Mam nadzieję, że nie. Splasha, Fangs. O, teraz nawet kewa mamy, więc nie jest źle. Huh, ale fart. Och, trochę stres, trochę stres. Oj, był trochę stres. Był. Ile mamy w ogóle procent? Skurczybyki. Chyba to jest jednak ostatnia gra. Więc jak teraz umrę, to... O! No to już po mnie. No już po mnie. Nie! Żyję! Jakim cudem ja żyję? Jakim cudem? Błagam, miał apteczkę jakąś? Nie miał. Kurczę, belansa. O kurde, kolejny! No nie wierzę. Po prostu nie widzę, nie wierzę. Po prostu nie wierzę. No tu jestem, gościu. On do kogoś strzelał. Więc ktoś tu jest. Skurczybyki. Tak jak mówiłem, po tej grze kończymy. Uff. Uff. O kurde, kolejny. Kolejny, który chce walczyć. Kurde, dwóch. Że dwóch na mnie, no nie no. Dobra, jeszcze jedna szybka gra, bo... Czekaj, ile mamy procent? Trzy, no nie. Przepraszam, kończymy na dziś. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. I teraz zrobię jeszcze jeden odcinek, tylko że pod ładowarką. Okej, widzimy się w kolejnym odcinku i to zaraz. Cześć!